Siemanko, z tej strony Serek1109 i chciałbym wam dzisiaj pokazać bug. Nie wiem, czy to jest na pewno bug, ale mini zombie dojeżdża zombie villagera. Ja tak naprawdę na nim siedzi, na szyi jakby. No zobaczcie. Siedzi. Nie wiem, czy to jest bug, czy tak powinno być, ale się z tym spotykam po raz pierwszy. Pierwszy. Zaraz będzie dzień. I ja nie wiem, jak to się stało. Ale naprawdę nie wiem, czy to jest bug, czy tak jest w zapisie Minecrafta. Jakby ktoś wiedział, jak coś takiego zrobić, bo ja to chyba przypadkowo zrobiłem, to możecie napisać w komentarzu, bo ja jestem mega zdziwiony, nie wiedziałem, że coś takiego może być. No to narka.